Rzuciłem studia i zostałem kurierem. Głównie po to, by wkurzyć starych. Nie zwracałem na siebie uwagi. Dostarczałem przesyłki typom, o których nie słyszeliście. Ale pewnego dnia przesyłka znalazła mnie.
Hej, doktorze Wolf, wróciłam do miasta. Mam McGraffa.
Po słabiutkim Sokomie dostajemy od Sony kolejną grę objętą programem Lokalizacje 2.0. Mowa tutaj oczywiście o Infamous 2, którego demo dzisiaj ujrzało światło dzienne. No i przyjrzyjmy się tej grze, zobaczmy, jak wypada polski dubbing, ponieważ jest go w demie całkiem sporo. No i myślę, że jakieś pierwsze wrażenia, pierwsze wnioski można tutaj bezproblemowo wysnuć. Posłuchajcie.
Dokładnie, chłystku. Co się stało?
Milicja wróciła i zaczęła was zgarniać. Kło goni tych, którzy zabrali Wolfa. A co z tobą? Łyknąłeś pigułkę gwałtu?
Nie. <laughs> Wydaje mi się, że mam nową moc.
Serio?
Proszę, wyleczyłeś mnie, im też pomóż. To przyjaciele, rebelianci. Pracują dla wujka, walczą z milicją.
Jak słyszymy w demie, Sony zdecydowało się postawić na starych, dobrych znajomych, że można tak powiedzieć. Mamy tutaj Banaszyka w roli Cola, mamy Izabelę Bukowską, której słychać też całkiem sporo. Mamy Januarego Brunowa jako Zika, czyli oczywiście stara dobra gwardia, której w grach Sony pełno, ale oczywiście nie jest to złe. Jak słyszymy, większość tych głosów jest dobrana poprawnie. Ja nawet stwierdziłbym, że Banaszyk w roli Cola sprawdza się chyba jednak lepiej niż jego angielskojęzyczny odpowiednik. No ale tutaj już ocenę pozostawiam również wam. Nie chciałbym tutaj niczego narzucać.
Dzięki za uratowanie mojej siostrzenicy.
Nie ma sprawy.
Zbiry Bertranda spiły się i jeździły naszą karetką. Porozrzucali leki po całej okolicy. Zbierz je, to chętnie cię wyleczymy, jeśli będziesz ranny.
To, co troszeczkę kłuje w uszy, to postaci poboczne, które już nie są takie wyrafinowane i wydaje mi się, że brzmią troszeczkę sztucznie. No ale zobaczymy, jak będzie w pełnej wersji. Póki co nie można wydawać jakichś wielkich wyroków, chociaż w demie nie wypada to najlepiej niestety.
Zanim zostawię was sam na sam z kilkoma filmikami przerywnikowymi, powiem tylko tyle, że dubbing wydaje się być przyzwoity i naprawdę jest to chyba powrót do tych dobrych dubbingów sprzed Socoma.
Ona wiedziała o bestii wszystko. Chciała mnie przygotować na jej przyjście. Jej znajomy, dr Wolf, pracował nad kulą promieni, która może zwiększyć moją moc.
Mam tutaj na myśli m.in. Motorstorm Apokalipsa. Trzymamy kciuki i zobaczymy, jak będzie w pełnej wersji.
Zik, jak będą kłopoty, ruszaj.
Jasne, pani szpieg.
A, masz ochotę na jakąś akcję?
Milicja będzie raczej ostrożna po tym, co zrobiłeś na bagnach.
Też bym się wkurzył.
<laughs> Dlaczego nie wysadziłeś tych zbiorników w obozie? Byłoby ci o wiele łatwiej.
A kto to jest?
Uratował mnie. Potworów były setki, a on z nimi walczył. Potrafi niesamowite rzeczy.
Demon z Empire City.
Ej, spoko. Wszyscy mamy ten sam cel. Mniej więcej.
Z początku się przyjaźniliśmy. A opowiedział mi o swoich planach co do ciebie i bestii.
Więc wiesz, że zawiodłem. Nie powstrzymałem go. Empire City przepadło.
Tak, nie powstrzymasz go, póki nie rozwiniesz umiejętności i nie staniesz się dość potężny, by ich użyć.
Kula promieni.